Zapraszamy Was do obejrzenia 10 ciekawostek o Górniku Zabrze. Przy okazji piszcie w komentarzu, jaki klub ma być następny. Jeśli spodoba Ci się materiał, zostaw łapkę w górę, komentarz i suba. Przy okazji wpadnijcie na nasze Instagramy, link macie w opisie.
29 kwietnia w 1970 roku Górnik Zabrze przegrał w finale Pucharów Zdobywców Pucharu z Manchesterem City 2-1. Górnik Zabrze powstał 14 grudnia 1948 roku po połączeniu czterech drużyn z Zabrza: KS Zjednoczenie, KS Concordia, KS Pogoń i KS Skra. Górnik Zabrze jest 14-krotnym mistrzem Polski, 6 razy wygrywał Puchar Polski oraz jeden raz zdobywali Super Puchar Polski. Najwięcej występów dla Górnika Zabrze zaliczył Zygfryd Szołtysik, wystąpił dla trójkolorowych aż 395 razy. Najwyższe zwycięstwa Górnika Zabrze w najwyższej klasie rozgrywkowej w Polsce zaliczył z Cracovią w 1962 roku oraz z Pogonią Szczecin w 2003 roku, wygrywając 9-0. Najlepszym strzelcem Górnika Zabrze jest Włodzimierz Lubański, który dla Górnika strzelił 155 bramek. Najmłodszym debiutantem w Górniku Zabrze jest Dariusz Stalmach, zadebiutował w Górniku podczas meczu z Legią Warszawa, mając zaledwie 15 lat, 11 miesięcy i 13 dni. Najbardziej zagorzali kibice Górnika Zabrze noszą nazwę Torcida. Najdroższym kupionym zawodnikiem przez Górnik Zabrze jest Lawrence Ennali, za którego zapłacili Hannoverowi 740 tysięcy euro w sezonie 2023/24. Najwyższą porażkę Górnik Zabrze w najwyższej klasie rozgrywkowej w Polsce zaliczył z Wisłą Kraków w 1956 roku, ulegając krakowskiej drużynie aż 7-1.